Stanisław Grodowczyk do spraw promocji organizacji. Jesteśmy przed pizzerią Dalmacja na ulicy Morcinka. Jest koło mnie szef Dalmacji, pan Zlatko, który ufundował nam dzisiaj kolację z okazji wejścia do pierwszej ligi i z pizzeria Dalmacja razem z nami współpracuje od paru miesięcy.
Zlatko Abramowicz.
Jest pan sponsorem, tak?
Jest sponsorem, tak.
Konkretnie może pan powiedzieć, co pan...
No, dziewczyny u mnie, powiedzmy, stolują się, czy coś w tym stylu, to pomagam, nie? Ile mogę. Ile jesteśmy w stanie.
Yy, rozumiem, że jest to związane z koszykówką, czyli jest pan kibicem klubu.
Tak, tak, tak. Tak, tak, owszem, to jest normalne. <laughs> Tak.
To zapytam o ostatni wynik w takim razie.
<laughs> Ostatni wynik to wiem, że dziewczyny do finału się dostali.
Zlatka nie py... <laughs> Zlatko wszystko wiedział ode mnie, także w całej konkurencji wszystko na bieżąco wiedział.
No, jesteśmy na bieżąco.
Uzgodnione to zostało między nami też tydzień temu ta, ta kolacja. Po prostu nie wiedzieliśmy, jak dziewczynom naszym podziękować. E, oprócz tego mamy też podziękowania od sponsorów z Jelenia Plast, z Hotelu Gołębiowskiego i tutaj ten, e, po prostu chcemy jakoś tym dziewczynom wynagrodzić to, co możemy. pierwszego czerwca w ogóle mamy finały Mistrzostw Dolnego Śląska w mini koszykówce dziewcząt. I nasza drużyna, e, nasza drużyna bierze w tym udział i będzie walczyła o pierwsze miejsce na Dolnym Śląsku. Zjeżdżają się osiem drużyn do grania, bo to jest finał, gdzie w sobotę grają między sobą, a później w niedzielę już granie jest o, o pierwsze miejsce, drugie, trzecie i czwarte. I w tym czasie, że to wypada akurat na pierwszego czerwca, sponsorzy, którzy nam pomogli, zorganizujemy festyn dla dzieci, dla rodzin z osiedla tutaj e, koło szkoły dziesiątki, nie tylko, z całej Jeleniej Góry. Będą pokazy Straży Pożarnej, pokazy policji, Straż Miejska zrobi pokaz swój, jednocześnie zrobi e, taki e, jakby szkołę rowerową, można to nazwać, bo na boisku będzie zrobione e, różne przeszkody i osoby, które będą chciały wypróbować na rowerze, czy umieją takie przeszkody przejechać cokolwiek, to takie będą testy. Będzie pokazywanie też, jak te rowery można przed kradzieżą zabezpieczyć. E, będą też mecze różne na boiskach, e, różne po prostu gry, zabawy, będą nagrody.
Czyli rodzinnie i sportowo.
Rodzinie i sportowo, oprócz tego będzie też grochówka, będzie też e, kiełbasa z rożna, e, będą też wspaniałe nagrody, losy, które będzie można nakupić. Jeszcze dokładnie Państwu nie mogę powiedzieć ceny, bo to jest niespodzianka, są naprawdę bardzo fajne nagrody, także naprawdę polecam i prosiłbym, jak możecie Państwo, to przyjdźcie, pokibicujcie tym dziewczynkom, które będą walczyć.
Od której godziny mogą?
Od godziny dziesiątej rano zaczynamy turniej, a festyn zaczyna się od godziny szesnastej. W ten sposób chcemy, bo chcemy, żeby te dzieci, które przyjadą na fe, tutaj na zawody, żeby zdążyły się rozpakować wszystko i były na godzinę szesnastą na otwarcie i festynu, i mistrzostw. Także zapraszamy z miłą chęcią dnia pierwszego czerwca do szkoły numer dziesięć na ulicy Morcinka trzydzieści jeden.
Na drugą stronę.